Jak ktoś kiedyś słusznie zauważył, nie każdy facet z widłami to Posejdon. A jak się to ma do zegarków? Cóż, ten, że tak pozwolę go sobie nazywać Krzyś, dumnie epatuje i w nazwie, i wizerunku trójzębem. A to chyba do czegoś zobowiązuje. No bo inaczej to by były tylko widły. Coś ze stajni Christophera Warda chciałem już mieć od dłuższego czasu, ale jakoś tak się złożyło, że dopiero teraz udało nam się spotkać. Mimo że kupiony z drugiej ręki, to pierwszym wrażeniem podniósł poprzeczkę tego, czego mogę oczekiwać od pierwszego wrażenia. Cały anturaż, w którym się pojawił, pudełko i to wszystko naprawdę aspiruje do czegoś więcej niż tylko mikrobrand. Oczywiście współgra to co nieco z wyższą ceną tych zegarków w porównaniu z innymi, ale naprawdę robi fajne pierwsze wrażenie. Sam zegarek też może się podobać. Jeżeli ktoś lubi stylistykę klasycznego divera, nie za dużego, ale też nie za małego, w klasycznych barwach, to właściwie dalej szukać nie trzeba. To jest bardzo przyzwoity zegarek. Sam zegar jest nieco większy niż typowo takie, jakie preferuję. Jednak 41 mm i 22 mm między uszami to taka górna granica tego, co mogę założyć na moją rękę. Mimo tego sposób wykonania, kształt koperty i takie cechy jak bardzo wygodna mikroregulacja sprawiają, że nosi się on bardzo wygodnie. Na 17-centymetrowym nadgarstku prezentuje się całkiem zgrabnie. To przede wszystkim zasługa fajnie uformowanej koperty z zagiętymi uszami oraz niewielkiej wysokości, która to z kolei wynika z tego, że ten konkretny egzemplarz czy ten model napędzany jest manualnym werkiem. Całość naprawdę może się łatwo schować pod mankiet i robić świetną robotę. Jeżeli chodzi o czytelność tarczy, to właściwie nie ma się tutaj do czego przyczepić. Design jest na tyle prosty, że po prostu działa. Operacja koronką, która nie jest zakręcana, a jednak zapewnia wodoszczelność na poziomie 150 metrów, są całkiem fajne, wygodne i mogą się podobać. Mam takie przemyślenie, że ten zegarek, jeżeli ktoś nie ma zbyt ortodoksyjnego podejścia do tego, co, do jakiej stylizacji i kiedy można założyć, może stanowić fajną propozycję jedynego zegarka, takiego, który właściwie mógłby się odnaleźć w każdej sytuacji. Klasyczna forma, w sumie elegancja, spokojny dobór kolorów, wszystko tak, jak być powinno. Ciśnie mi się na usta, żeby powiedzieć, że ma u mnie dożywocie. Ale mówiłem to już o tylu zegarkach, których nie mam w kolekcji, że nie ma sensu ryzykować. Dziękuję, cześć i do zobaczenia.